Ostatni zaginiony żołnierz Stanów Zjednoczonych na Litwie został znaleziony martwy we wtorek. To koniec tygodniowych poszukiwań, poinformowali przedstawiciele amerykańskiej armii. W Wilnie przed ambasadą USA odbył się wiec solidarnościowy, na którym zjawiły się setki osób, w tym politycy, żołnierze i cywile, którzy oddali hołd żołnierzom. Zidentyfikowano ciała trzech innych zaginionych żołnierzy, dwóch 25-latków, Jose Duenteza i Edwina Franco oraz 21-letniego Dante Taitano. Zostali oni znalezieni w poniedziałek, po tym jak amerykańskie, polskie i litewskie siły zbrojne oraz władze wyciągnęły ich pojazd opancerzony z torfowiska na poligonie w Podbrodziu niedaleko białoruskiej granicy. Według wysokiego rangą litewskiego urzędnika wojskowego ciało czwartego żołnierza zostało znalezione w pobliżu zanurzonego pojazdu przy użyciu koparek. Zespół ratowniczy stanął przed wyzwaniem wyciągnięcia 63-tonowego pojazdu w niestabilnych warunkach gruntowych. Jak podaje armia, żołnierze byli na ćwiczeniach taktycznych, kiedy zgłoszono ich zaginięcie. Armia amerykańska bada przyczyny wypadku.
Tai gerai.